Siemaneczko ziomeczki, ja jestem oczywiście Frozix, a jest to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj oczywiście sobie pogramy w Brawl Stars, ale zamierzam też zrobić serię, że na przykład ta, tą, co zapowiedziałem, to zrobimy ją, ale to później. Znaczy no, wiecie o co chodzi, tak później, później. Ale, w ogóle, tu jest w ogóle zero sekund, ale mniejsza. E, później ją zrobimy, ale zamierzam też zrobić z innej gry, z Fortnite'a, że na przykład ratowanie świata. I skamujemy ludzi. I oczywiście poddajemy, ale takie wiesz, wiecie o co chodzi, więc jak wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzisiaj, bo tak już nie mogłem się doczekać, więc miałem tysiąc, tam dwieście monet i, i od razu musiałem sobie szybko kupić za dwadzieścia gemów, bo wiecie co? Odblokowałem, że można zdobyć Star Powery. Więc w następnym odcinku, albo nie, chyba w sobotę bodajże, jak będę miał więcej ticketów, to zrobimy opening, żeby zdrownąć Star Powera. Więc spoko. A ja zapraszam Cię do mojego klanu, który zrobiłem dzisiaj, dziesięć minut temu. I oczywiście na razie jest od zera pucharków. Będę robił live'y codziennie, znaczy no nie codziennie, tak co dwa dni i będziecie mogli wejść do tego klanu. Więc spoko. A ja teraz przetestuję Nitę na ten tryb. Więc zapraszam do oglądania po prostu. Dobra, lecimy. Oczywiście nie było odcinków, dlatego że mikrofon się zepsuł mi i oczywiście teraz nagrywam takim zapasowym. Może mnie trochę gorzej słychać. Trochę gorzej, naprawdę pewnie mnie gorzej słychać, ale no wiecie. Trudno, że mnie gorzej słychać. Ważne, że mogę nagrywać. Dobra, a my tego Mortisa. Mm, nie, nie dogonimy go. A, to ja sobie pójdę spokojnie po skrzyneczkę. Okej. Dobra, tylko teraz jest takie coś, że trzeba... Teraz jest moje, moje najbardziej już wszystko już zrobiłem, że będę miał Nitę na dziewiątym i uda mi się, będę próbował Star Power odblokować. Teraz tylko ją wbić na dwudziestą rangę, brakuje mi dwudziestu sześciu chyba pucharów bodajże. Nie wiem, nie jestem pewny. A naprawdę mi się dobrze Nitą gra. Więc spoko. Mm, okej. Miśka jeszcze nie rzuca. O, bo, czemu mi się postawił misiek? Naprawdę? O, ja w ogóle jak biję mocno. Ty, jak ty bijesz, misiek, kurde. I zabiłem ją, dobra. Najsik. Dobra, a jego możemy nie pokonać. Dobra. Kurde, zablokowałem się, a mógłbym go pokonać. Tutaj jest kolcik z ośmioma. Dużo ma. Sojusz, sojusz, dawaj sojusz. To cię zabiję. Chodź tu. No ale typek. W ogóle jak mój misiek bije, bo mi się tak ult nabijał. Hmm, niedobrze.
Widzicie, i dlatego nie opłaca wam się brać sojuszu, bo widzicie, jacy są ludzie. No patrzcie, patrz. Kręcę się ciągle z nim, żeby mieć sojusz. On mnie zabije. No, no, dawaj sojusz, no dawaj, dawaj. Ale nie z tobą. Z tobą chcę soja. Nagrywa się? Sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się. Dobra, lecimy. Nie, dobra, jeszcze nie. Dobra, ale jest fajna gierka, na pewno będę na plus. Pyk, pyk. Kurde, ale to już jest mało miejsca, więc... O, tutaj jest. Nie, nie, typę. Dobra. Teraz misia. Tutaj stawiamy. I, a, a te... O, myślałem, że nie wykorzystał ulta, chciałem powiedzieć, ale przegrałem. Ale to wiadomo, bo on, Colt miał ulta i był na ośmiu. Ale spoko, drugie miejsce. Ile mi... O, brakuje mi dwudziestu dokładnie, równo teraz. Więc spoko, tak jak mówiłem, zapraszam cię do tego klanu. Będziemy się rozwijać i jak chcesz oczywiście być na odcinku, bo będę codziennie pozdrawiał, więc... Yy, więc spoko, lecimy z drugą gierką, bo coraz bliżej do pięciuset pucharków. Yy, oczywiście na Shibanita. Dobra, boję się tej szelki. Czy ona poszła sobie? Poszła sobie? Naprawdę? No to może i poszła. Dobra. Fajny damage ma Nita. Jak, i tak szyb, szybko i nawet strzały się ładują, więc bardzo fajnie. Dobra, tutaj jest Penny. No i nic mi nie zrobiła. Praktycznie jeden strzał trafiła. Ja spróbuję tego Franka dojechać. Ajajaj. Ale ja, ja próbuję też tak ulta powoli nabijać. To jest Shelly, Shelly, sojusz. Shelly, Shelly. Albo z kimkolwiek, no. No. Dobra. Dobra, pięknie. Nie, nie, nie. Ale mnie opluła Shelly. Co za zdzierstwo. O nie, teraz jestem troszeczkę w pupie. Bo dwie osoby mnie biorą. A dobra, trudno. I tak dwie osoby mnie brały, więc nie miałem w którą stronę uciec. W tą czy w tą i tak bym zginął. Ale tylko minus trzy, więc jest spoko. Kolejna gierka dzisiaj. No jak najbardziej. Nie wiem, czy zrobię dzisiaj live'a. Możliwe, ale no wiecie. Tak wiecie, o co chodzi. Nie wiadomo też. Mhm. Więc spoko. It's okay. Okej. A w sumie tego Daryla tak spróbuję trochę go dziagnąć. O, dokładnie. Teraz, żeby on mi... Nie! Jest! sto osiemdziesiąt H P! Jest! Mówiłem, właśnie o to mi chodziło, żeby tak... Myślałem, że ten ult jego już mnie załatwi, bo już naprawdę ostro bije jego ulcik. Dlatego tutaj sobie... O, dobra, mam ulta.
To jest szelka. Dobra. Mhm, szelkę obiliśmy raz. Tutaj może jeszcze być. Tak myślałem. Teraz dojazd jej robię. Ajajaj. Dobra, mógłbym jej miśka rzucić. Szczerze. I teraz jest, leży. Nice. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj mamy Karla. Dobra, misiek poszedł. Musiałem rzucić, bo... Dobra, ja idę w drugą. Ona mi będzie próbowała ulta użyć. Tu jest kolejna. Piara. Czemu ona we mnie nie strzelała? Ojojoj, ma chyba teraz problem mały i ginie. Dobra. Tutaj jest kolejna, kolejny osobnik. Dobra, misiek walnij chociaż raz tą nitę. Znaczy, wow, Rosę. Nice, dobra. O to mi chodziło teraz. I teraz puszczamy miśka. Dobra, ja idę od tej. Nie poszedł na nią, naprawdę. Ale misiek jest przeciwko mnie. Ona powinna... O Boże, a się wkopałem. No i teraz zginę, no to wiadomo, ale... Za dużo ma ten zasięg dla mnie ta Bibi, bo mam bardzo mocne strzały. Ale it's okay. Dobra, mamy w ogóle mm, niedługo Megaboxa. I w sklepie mam ten, ten pakiet. I nie wiem jeszcze, czy będę go kupował, kupował, kupywał, kupował. Nie wiadomo. Skinów naprawdę nie mamy fajnych. Może ten Brock jest mm, it's okay. Ten, ten Dynamike, no nawet taki se. Te mecha są fajne, tylko mi brakuje jeszcze sześciu tysięcy praktycznie. Ale dobra, chyba zlecimy z ostatnią gierką, bo nie wiem, ile się nagrywa. Tak właśnie, osiem minut. eight minutes later. Dobra. Mm. Możliwe, żebym tak mógł zrobić. O, dobra. Tu jest Shiba, która ma gorszy ode mnie level. Kurde, ona będzie mocniej biła teraz. Dobra, ja wolę jej nie podbijać. Ja trochę sobie ulta. Kurde, próbuję tą Piper. Piper, lecimy? Kurde, nie, chyba jej nie zabiję. Dobra, strzel, strzelaj. Nie wierzę, nie mogę. Co? Trafiła przez ścianę! Czekajcie, muszę to zobaczyć na powtórce. Mhm. Coś czuję, że byłem schowany jednak za ścianą. Chwila. A, będzie? A no tak, to nie będzie. Dobra. Z racji, że podejrzane cheaterostwo było, no to jeszcze raz. A serio, mi się wydawało, że przez ścianę tak, o tutaj tak, ja stałem tutaj, o tak stałem, ona mnie tak trafiła. O tak stałem, więc...
Na spokojnie. Dobra. O Boże, ginę. Ale zwaliłem. To było słabe, to było tragiczne, co ja zrobiłem. Mogłem cofnąć sobie. Nie no, ale musimy miłym akcentem zakończyć. No nie ma tak, musimy miłym akcentem zakończyć. A nie. Ech, że lamusy zabijają. Dobra, teraz to już lecimy na te skrzynki. Już teraz i nie dam nikomu. Chociaż może i dam. Jak tu będzie Jess. Crow. Boże, czemu on nie trafił przez tego kaktusa głupiego? Uff, ominąłem. Dobra, to jest już głupie, co ja zrobiłem w tym momencie, ale muszę dać jakoś radę. Dobra, udało mi się jakoś tak powoli pouciekać. I tutaj, kurde, traf tego Crowa! Nita! Nice! Dobra, Crow re... Crow. Crow leży. Dobra, tutaj mamy Power Cube'a. Okej. Więc spoczko, tutaj nikogo nie ma. A, dwieście I Q. Myślałem, że to Darryl na początku. Dobra. Shelly. Shelly nie powinna na razie nic zrobić. Chociaż te czterysta też coś tam dostaję. Dobra. Au, au. Au, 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 au. Oh, oh, oh my godness. Oh, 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 oh. Dobra, lecę na nią. A, bo już nie. Mhm. No to nice. Poleciałem. Myślałem, że tu ktoś może być, ale nie. Jestem totalnie w... w czterech literkach. Pomyślcie, jak kto napisze, co to znaczy, cztery literki, to przypnę mu serduszko. Mhm. Dobra. Misiek. Szybko misiek. A, nie zdążę. Ale ten mi... Pa, jak obija. Prawie zabił ją. Dobra, plus dwa. Zawsze jakimś akcentem kończymy. O, idealnie do początku wróciliśmy. Więc dobrze. To by było na tyle dzisiejszego odcinka. Zostaw suba, łapeczkę w górę i zapraszam cię do mojego klanu. Siemano!